Siemka, siemka, z tej strony Mardart, to kolejny odcinek z deadrycznych artefaktów. Dzisiaj będzie o czaszce spaczenia. Zapraszam do oglądania. By zdobyć czaszkę spaczenia, musimy dojść do Gospowe Wichrowe Wzgórze w Gwieździe Zarannej, w tym miejscu, na północ od Mortaru. Tam odnajdujemy Erandura, który opowiada nam całą historię wieży. Yy, świątynia Nocnego Zewu znajduje się w tym miejscu, niedaleko Gwiazdy Zarannej, kapłan nas tu prowadzi. Mag rozpieczętuje swoje zaklęcie i możemy wejść do świątyni. Teraz idziemy przed siebie, zabijając bandytów. Książka od wejścia znajduje się na prawo, gdzie Erandur już nam zleci poszukiwania. Teraz musimy znaleźć laboratorium. Gdy już będziemy w laboratorium, Erandur zleca nam z, z, znalezienie letargu, który znajduje się tutaj.
Do sanktuarium, bracie
Gdy już wypijemy letarg, daje nam moc przejścia w przeszłość, dzięki czemu nasze ciało teleportuje się tu, gdzie osoba, w której uczestniczyły w przeszłości.
Nie może wpaść im w ręce. Nie mamy innego wyjścia.
Gdy już będziemy na miejscu, uwalniamy wyziewy i otwieramy miazmat. Po skończeniu retrospekcji yy, znajdujemy się w miejscu. Znajdujemy się w tym miejscu, gdzie była postać wspomnienia i musimy pogadać z Erandurem. Gdy już jesteśmy o krok od wzięcia czaszki, spotykamy starych kolegów Erandura.
To nie twoja zasługa, Kazymirze.
Po chwili okazuje się, że musimy zabić jego kolegów, ale oni i tak go uznali za zdrajcę. Okazuje się, że Vermina odpowiada wam, by zabić naszego towarzysza, którego polecam zabić, i wziąć sobie czaszkę. I oto kończymy zadanie. Z czaszką szpa-, szpa-, spaczenia w ekwipunku. Normalnie dwa do obrażenia, ale dwadzieścia punktów, wzrost do pięćdziesięciu. Gdy wzmocniony jest z nami ludzi, ci po prostu muszą spać, wtedy naładujemy ją sobie jakby. dziesięć ciężaru dość mało, lekka dla maga, paladyna. A więc dziękuję za oglądanie, cześć!